Trwa Weekend Cudów. W tym roku około pięćdziesięciu rodzin z terenu powiatu wysokomazowieckiego otrzyma pomoc w ramach akcji Szlachetna Paczka. Znajdujemy się w Rosochatym Kościelnym, gdzie ponownie jest magazyn i całe centrum dowodzenia akcji. Zobaczmy, jak wygląda to od środka.
Z Rudki jesteśmy, z O S P Rudka. Pomagamy pierwszy raz. Tak, w ten sposób.
A y, jak wyglądały u Was y, przygotowania do tej szlachetnej paczki?
Znaczy zorganizowaliśmy zbiórkę tu razem z, z Urzędem Gminy, ze szkołami, z nadleśnictwem i po prostu zebraliśmy kwotę i zakupiliśmy dary. No i w ten sposób pomagamy.
W przyszłym roku też planujecie?
Myślę, że tak, jak najbardziej.
Organizujemy Szlachetną Paczkę wspól- razem dwie wspólnoty, Oaza i Ministranci, no z kościoła po prostu.
Czy w przyszłych latach też planujecie? W ogóle dlaczego włączacie się może w tę akcję?
No po prostu lubimy pomagać i to też jest taki cel, który jakoś tak nas zbliża.
Dlaczego pan się decyduje pomagać?
Bo trzeba pomagać, dobro wraca w każdej postaci, także trzeba pomagać.
Jesteśmy darczyńcami, kierowcami, wolontariuszami i wszystko, co trzeba, to robimy.
Lubimy pomagać, lubimy pomagać przede wszystkim i wiemy, że jest to potrzebne, ta pomoc dla wszystkich.
Mi w pomaganiu bardzo podoba się to, że e, widzę radość rodziny po tym, jak dostają paczki i to jest e, naprawdę super uczucie.
No ostatnie lata tutaj w ogóle dla wielu mogły być ciężkie przez to pandemię, inflację. My to w pełni rozumiemy, dlatego postanowiliśmy jak najbardziej jeszcze tutaj połączyć siły, żeby wspomóc wszystkich ludzi wokół, żeby no, te święta były dla nich weselsze, żeby mieli jakieś szczęście w życiu, chociaż minimalne.
Ja pomagam, bo mi tak serce podpowiada. Bardzo kocham pomagać.
Warto pomagać.
Dobro wraca. Oczywiście dobro wraca i cieszmy się tym, co mamy, i cieszmy się chwilą.